universale Serwetka, selfietka, serwiet, serviete, serwet, napkin, serviet, serwileta, towaliolo, fukin, siać, ja przykład siano. O, oh, jezu, siejać, suga, zin, zajen, sow, seme,

Rezo, ret, rete, ami. Chirota, sirota, sirota, furelda, wajze, weise, weis, orfan, Orphelin huerfano, orfano, koji. Sięgnąć, dostich, streka, reichen, breken, reach, tendre la main, Alcanzar, pretendere, watary. Siłownia, trien na sal. Gym, gym, gym. Fitness studio, gimnastik sal. Gym, sal de fitness. Gymnasio, palestra, gym. Siniak, siniak. Blomarke, Blau Blaue Fleck, Blaue Pleck, Bruz, Le Bleu, Cardenal, Livido, Aza. sito, sito, sikt, Zib, Zef, Sif, Tami, Kolador, Setaccio, furui, Siusiać. Pisiać. Pisa. Pinkeln. Pisen. Pis. Pise. Mear. Mear. No dobra. Orinare. Schouben. Albo schouben. No dobra. Skakać. Skakać. Hoppa. Springen. Springen. Springen, jump, Sote, Saltar, Saltare, Haneru. Skarpetka, nosok, soka, soke, sok, sok, sok. Sok, chausset, calcetin, calzino, kutsushita. Słoma, słoma, stro, stro, stro. Stro, pej, pay, paja, palia, ku. Stok, Pol, Maszt, Pol, Paul, eh, Poto, Poste, Palo, hashira. Służący, sługa, Cienare, Diner, Dinar, Servant, Servant, Sirviente, domestiko, Boku. Smak, Wkus, Smak, geschmack smak taste gu sabor sapore fumi smar smaska Smurmidel, schmiermittel smyrmedel, Lubricant lubrikant grease lubricante lubricante lubrificante a po hiszpańsku jest lubrikante, a to jest lubryfikante abura Smarzyć, żaryć, fritera, braten, braden, fry, freir, freir, frigere, iru. Smród, woń, stank, gestank, stank, stench, puanter, fedor, fetore, njoy, Smycz, Smrytj. smyczok, ko. Koppelband, Koppelband, Leine, Koppelband. Lisch, les, correa, guinzalio, hikiduna. Sniper, sniper, skut, Scharfschütze, Scherpschuter albo Sleipschuter. Sniper, Tirer, Delit, Francotirador, Che Kino. So ge hi, so ge ki soge he. ki hej. Snop, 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 e snop, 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 gi Soczewka linza, lins, linze, lens, lens, lentil, lente, lente, kontakuto. soczysty soczny zaftik zawitek zapich juicy jute succulento succoso canbi, be soko sokau, falk falke walk falcon fokon, halkon falco hayabusa solid solid sal solit salta, zalcen, zaut, salt, czy salt, sale, ichar sal a, salare, cukier, z cukrem się bardziej niż solą kojarzy. solić, solić, sal, a to już było, sondaż, opros, opinionsundersökning, umfrage, ankiet Pol, sondasz, sondeo, sondaggio, ikou, chosa Sortować, sortirować, sortera, sortiren, sorteren. Sort, trie, klasyfikar, subdividere, wakere.